Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Wracamy tutaj do moich walk przynajmniej z Asketiusem, jakiegoś takiego update'u poszczególnych drużyn. Czemu wracamy? Bo zrobiłem taki króciutki odcinek pod hasłem wieści różnych treści, więc kto trafił tutaj wcześniej, to odsyłam. Nie, niewiele tam jest informacji, ale jednak jakieś są, że tak zareklamuję. Można zobaczyć, bo gra nam tutaj skąpi rzeczywiście do tej pory. No, ta komunikacja nie jest najlepsza, to pewnie już zdołaliście się zorientować. Natomiast jeżeli już coś się pojawia i jeszcze no, z jakimś takim powiedzmy światełkiem w tunelu, no to czemuż by się tym nie podzielić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale to już w tamtym odcinku. Natomiast tutaj Korożyn, tak, tym razem, czyli moi ci poisonerzy, stricte poisonerzy, też tutaj podczas tych challenge'ów, jak mieliśmy piętnaście drużyn na bossa, no jakichś imponujących wyników nie zrobili. Oczywiście Korożyn tutaj na bossów jest znacznie lepszy niż ten zwykły Poison. No, kwestia jakiegoś balansu nie tylko szkół walki, ale i poszczególnych bohaterów w tej grze, no to pewnie to dla nas graczy kwestia też istotna, ale może dla samych twórców, którzy no, skupiają się teraz na tych wielkich rzeczach w grze, czyli łączeniu tutaj firm i no, staraniu się, żeby Dragonheir jeszcze dalej istniało, to sam balans bohaterów, czy też poszczególnych właśnie szkół walki to nie jest no, pierwsza potrzeba. No dobra, tam chyba sześćdziesiąt ileś milionów wbili. No to jest oczywiście to, co mówię co odcinek, czyli nie mam Ruka w tym wypadku, czyli nie mam ekskluzywnego bohatera, więc zadowalam się po prostu tym, co jest. Natomiast no zawsze tutaj też pewnie powtarzam to z odcinku na odcinek, sobie tą drużynę jeszcze tak na nowo zdefiniować, bo może coś zdobyliście, jakiś sprzęt w trakcie, może tu warto poeksperymentować z tymi artefaktami, żeby te parę milionów tam więcej dołożyć. Zaraz się przejrzymy tym moim bohaterom. Tutaj jest, widzicie, mam podwójną ochronę i Frurbafa, i Calaverę, więc jest to też drużyna, która w zasadzie powinna do końca walki przetrwać, no poza Sakredią, która teraz nas minutę przed końcem opuściła, ale to jest też jakby to, co tu się dla mnie przynajmniej potwierdza, czyli R N G, jakie w tych walkach występuje. Więc wynik podobny, ale troszkę niższy. Pewnie jeszcze sobie puszczę tutaj te walki i wybiorę taki najlepszy, no bo gdyby ta Sacredia nie zginęła minutę przed końcem, no to te parę milionów by dołożyła, no bo to ona jest tutaj damage dealerem, tak ona u mnie wygląda. Ona i Whisk. Whisk wygląda tak, więc jak widzicie kombinuję w sumie taki artefakt na przetrwanie. Może niekoniecznie tutaj damage dealer powinien to, tą skrzynię Chest of Radiance ubierać, no ale widać z moich testów wynikło, że na przykład tak to mogłoby być, bo Frurbath tutaj ich podleczy i jeszcze dołoży im tutaj rzeczywiście damage'u używając tego rogu. Calavera, no właśnie, i Calavera tutaj też mogłaby róż, różnych artefaktów użyć, ale jeżeli ma ten Gatekeeper Staff, no to zapewnia im w większości przypadków przeżywalność do końca walki. To jest ten aplikator Corrosion, on tutaj rzuca Increase Attack, Decrease Defense i właśnie uruchamia. Tu mam nawet skille, ach, teraz je wyłączyłem, zdefiniowane mniej więcej właśnie, ale tylko dla moich damage dealerów. No i Calaverę mogliście w tym sezonie czwartym zrobić. No powinniście nawet, bym powiedział, no bo to już nawet dla mnie grającego free to play nie, nie był żaden problem, żeby właśnie zdobyć tego czempiona. Bardzo fajny czempion. Frurwach jest epikiem. No i tutaj oczywiście Corrosion, to co macie, to wrzucacie. Jeśli macie Rooka, to przypuszczam, że jest to jedna z nielicznych drużyn, która jest właśnie w stanie w sezonie czwartym tego Asketiusa, endgame'owego bossa, pokonać na dwieście milionów damage'u. Nawet te inne drużyny u tych wielorybów, których tam czasami obserwuję, mają problem, żeby aż tyle wbić, no ale Rook jest absolutnie pod tym względem wyjątkowy. Też zastanawiam się, czy to dobrze, że po prostu no, tutaj damage na bossach jest tak zdominowany przez jedną postać, którą pewnie każdy by chciał trafić, no ale nie każdy może. Wydaje mi się, że powinno być to bardziej zbalansowane. No cóż, ale zawsze tutaj przy okazji właśnie prezentacji drużyny jakieś tam dodatkowe moje przemyślenia gdzieś sobie przemycę. Jak chcecie, to skorzystajcie.
A dla mnie akurat taki właśnie team z Corrosion, jeżeli chodzi w ogóle o tą frakcję Poison, był, wydaje się, najbardziej skuteczny. Dzięki za uwagę i widzimy się przy kolejnej drużynie. Cześć!